Yy, a gdzie jest mała świnka? O kurde, została w <laughs> paszczy dinozaura z LEGO Jurassic World.
Lubię tę. Jest taka dorosła.
Cyk!
Helikopter, helikopter!
Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś odcinek dla prawdziwych fanów LEGO, dla prawdziwych fanów Minecrafta, a przede wszystkim dla fanów LEGO Minecraft. Lecimy z tematem!
Jaka muzyka podoba ci się najbardziej?
Lubię tę. Jest taka dorosła.
Jeżeli w swojej kolekcji macie już smoka, tygrysa, czubakę, dinozaura wpierdzielającego małą świnkę oraz Maję Staśko. Dobra, nie pytajcie, czemu to jest Maja Staśko i czemu ona jest w stroju czarownicy.
Jak dla mnie e, to jest do wyrzucenia, to jest też do wylania. Nie będę tego robić, bo ktoś to oczywiście wypije, bo nie będziemy marnować jedzenia. Ktoś tam to też zje. E, To jest do wyrzucenia.
I brakuje wam świni? To dobrze trafiliście, ponieważ świnka znajduje się obok mnie. Teraz kilka słów powiedzmy sobie o samym zestawie. Zobaczcie, dostajemy cztery naprawdę fajne figurki. No powiedzmy sobie tak, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to data, w którym ten zestaw wy-, został wyprodukowany, czyli jeszcze nie dostajemy tych unikatowych figurek do zestawów, tak jak to na przykład było w Lisiej Norze, dostawaliśmy tego unikatowego lisa. Ale mamy creepera, mamy małą świnkę oraz naprawdę fajną, dużą świnkę. E, jak to się prezentuje z tyłu? Z tyłu mamy funkcje bawialne. Zobaczcie, mamy bookshelfy z takich ciekawych elementów, czyli oczywiście e, biblioteczki. No tutaj wnętrze wygląda mega, mega dobrze. Także teraz myślę, że bez przedłużania e, mogę postawić karton i go odrzucić. Zobaczcie, przed nami wylądowała kosmiczna, wybuchowa świnia. Wow! Tutaj znajdziemy jedną z lepszych funkcji bawialnych, które w ogóle dostajemy w, we wszystkich zestawach Minecrafta. Powiem wam szczerze, że takiej funkcji bawialnej jeszcze nie było w żadnym zestawie i zrobiła na mnie naprawdę duże wrażenie. Obróćmy to sobie w sposób wyjściowy, tak jak to się prezentuje na opakowaniu. No i naprawdę robi to wielkie wrażenie. Zawsze świnia była synonimem takiego błota, takiego Takiej raczej była brudna, natomiast tutaj naprawdę fajnie to zostało oddane. E, no i jeżeli jesteście fanami Minecrafta, to rzeczywiście polecam Wam zakupić ten set. E, szczególnie, że jest naprawdę dobrych cenach. Ja go zakupiłem za sto trzydzieści złotych, co uważam, e, że jest naprawdę dobrą ofertą. Okej, e, tak to wygląda z zewnątrz. E, ciekawymi na pewno elementami jest ten wodospad wypływający z głowy świni. <laughs> Uwierzylibyście? Z głowy świni jest wyprowadzony wodospad, naprawdę świetnie to wygląda. E, ale tak jak mówię, jest to naprawdę mega, mega fajnie oddane. Pierwsza funkcja bawialna tego setu. Zobaczcie, z tyłu mamy ukrytą taką wajchę. Cyk! I od razu cały zestaw nam się rozwala. Wow, jest to naprawdę super funkcja, o której właśnie mówiłem. Czyli tak, e, dzięki temu e, jest to jedna z najlepszych funkcji, jakie kiedykolwiek widziałem w Minecrafcie. Dzięki tak naprawdę jednemu pociągnięciu cały zestaw nam się detonował, co też wiąże się z pewnym problemem, em, tak zwanej rozwalalności, jakby to można było powiedzieć, tego zestawu. No i teraz zobaczcie, co mi się przydarzyło, montując ten zestaw. Macie teraz zdjęcie. I mamy świnię w całej okazałości. Dzisiaj zabiorę Was do naprawdę wielkiego chlewu, ale zanim to, przypomnijmy sobie, jakie mamy znane świnki. No niech no pomyślę. E, mamy tak, na pewno kultową świnkę Peppę, to jest raz, a dwa, jeszcze jest świnka Piggy z Muppetów. A wy jakie znacie e, znane świnki? Piszcie w komentarzach. A ja teraz myślę, że bez przedłużania mogę zabrać Was do domu w kształcie świni. Myślę, że możemy zacząć od dołu. Mamy tutaj niewielkie pole uprawne, które jest zasilane przez ten wodospad, który wypływa z główki naszej świni. Oprócz tego e, tutaj mamy taką polankę, na której e, może się wygrzewać nasza duża świnka. E, a gdzie jest mała świnka? O kurde, została w paszczy dinozaura z LEGO Jurassic World. Ale czekajcie, czekajcie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co znajduje się we wnętrzu świni? Powiem wam szczerze, <laughs> że ja za bardzo nie. Dlatego możemy e, w zasadzie teraz właśnie to sprawdzić. Jak to otwieramy? W bardzo prosty sposób. Odchylamy, najpierw możemy odchylić głowę. E, tutaj jest taka druga część wodospadu, to jest też taki element ruchomy. Tu od razu wypadł nam e, ten taki e, taras z góry. Oprócz tego możemy sobie tutaj cały ten e, kompleks odchylić, no i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Pomimo że świnia jest niewielka, to zobaczcie, ile mamy tutaj miejsca w środku. Robi wrażenie? Myślę, że tak. A w środku łóżko, e, crafting table wraz z piecykiem i tutaj Nie wiem, czemu LEGO postanowiło to zmienić. Jest to zestaw z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a w dwa tysiące dwudziestym drugim mamy dużo słabsze piecyki. E, tam nie ujrzymy niestety dwóchstronnych piecyków, czyli po jednej stronie mamy, e, piecyk, w którym się coś przepala, natomiast z drugiej mamy zwykły piecyk, e, jeszcze przed wstawieniem na przykład do niego żelaza. A co za- Dobra, a teraz zróbmy zawody. Kto zgadnie, ile w tym zestawie dostaniemy elementów? No i tutaj muszę Was zaskoczyć. Prawie pięćset, ponieważ aż czterysta dziewięćdziesiąt sztuk. No jak za cenę stu trzydziestu złotych, za którą, y, zapłaciłem za ten zestaw, jest to naprawdę mega dobry wynik. Cztery figurki, super. E, naprawdę fajna świnia, super. Jest to średniej wielkości zestaw z LEGO Minecraft, ale prezentuje się naprawdę mega, mega fajnie. Jeden z najlepszych, to muszę Wam przyznać. Jakie są Wasze wrażenia po dzisiejszej recenzji? Piszcie w komentarzach. E, No i co? Wymyśliliście już jakąś znaną świnkę? To też, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie w komentarzach. Jest to naprawdę ważne, a ja chętnie komentarze Wasze poczytam. Ja już dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!